Kierowniczko, chodź ten, sprawa jest. Nie, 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 o pieniądze nie chodzi.
No to o co chodzi?
Dokąd w tym roku Auto Stop Race?
Ale chyba mnie pan z kimś pomylił. Dzień dobry.
No nie wiem, czy taki dobry. Co jeszcze?
Nie, to wszystko, dziękuję.
Coś jeszcze?
Nie, to wszystko.
dwadzieścia jeden złotych trzydzieści siedem groszy. Wiedziałam, że to będzie Grecja.
Ale o czym pani mówi?
No Auto Stop Race w tym roku.
Ale ja nie wiem, o czym pani mówi.
Nie, Autostop Race w tym roku.
Proszę mnie puścić, proszę mnie puścić.
Chorwacji w desperacji raz podjechał.
Przepraszam? Halo?
Ej, stary, jak? Dowiedziałeś się od niej, jaka jest destynacja?
Stary, właśnie jestem na tym spotkaniu. Muszę kończyć, na razie.
Fajnie, że się dzisiaj spotkaliśmy. A co robisz, Radek, w piątek? Może jeszcze raz się spotkamy?
Piątek? Kurczę, to zależy.
A od czego?
Powiem wprost. Zdradzisz mi destynację, czy trzeba z tobą chodzić?
Że co? To my się tylko po to spotkaliśmy? Te kawki, kwiatki, to tylko po to, żebyś wiedział, gdzie w tym roku jedziemy?
I co tam, jak z tym typem?
Daj spokój, to było jakieś nieporozumienie. Nie ma o czym gadać. Dzisiaj zostałam, sobie oglądam streama i chilluję.
Dobra, to do wtorku.
Dobra, to pa.
Justyna? Widzę, że wpadłaś na streamka. To gdzie jedziemy w tym roku na majóweczkę?
Wróżko Albino, ja potrzebuję pomocy. Ja już nie daję rady, nie mogę tego wytrzymać. A S R, ten projekt, to mi niszczy życie. Ja się nie mogę z nikim spotkać, ja normalnie nawet zakupów nie mogę zrobić.
Spokojnie, dziecko. Wszechświat zawsze znajdzie sposób i poprowadzi cię tam, gdzie trzeba.
Ale to dokąd ja mam iść? Gdzie ja mam zmierzać? Co ja mam robić?
Karty powiedzą, jednak musisz pamiętać, że to ty dokonujesz wyboru. Tarot nie jest wyrocznią, tylko lustrem twojej duszy.
Ale wróżko Albino, co to znaczy?
Widzę, że historia zatacza koło. Po każdej burzy wychodzi słońce. Widzę też dziewiątkę. Może to czas? Może miejsce? To gdzie w tym roku?
Dzień dobry, proszę pana, to jak możemy robić u was tą imprezę?
Dzwonisz do mnie w dniu ślubu mojej córki i prosisz mnie o wyprawienie imprezy?
Ale przecież byliśmy dzisiaj na telefon umówieni.
A, Justina, Justina, invitamo Polako, invitamo.
Sai che ci sono anch'io.
Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare una canzone piano piano. Lasciatemi cantare perché sono fiero. Sono un italiano, un italiano vero, vero.